Tak wygląda odbiór samochodu z S S G. Prawie że.
No jeszcze, cześć Karol.
Cześć! Znajdujemy się u Was w pięknym, klimatyzowanym pomieszczeniu. No i dzisiaj przełomowy moment.
No mam nadzieję, no jeszcze daleka droga z tym samochodem, jeszcze się zejdzie trochę, ale tak.
Tak, daleka droga, ale już jakiś etap uzyskujemy.
No mamy taki etap, że... To zaraz pokażemy, jaki jest etap.
No właśnie, może wyjdziemy na zewnątrz, co?
E, zaraz wyjdziemy na zewnątrz, ale jeszcze mamy sporo rzeczy do zrobienia. Gdyby, no my staramy się, fajnie, że dodajesz nam czas i staramy się zrobić ten samochód tak, żeby był, wiesz, cywilny, fajny, tak żeby to wszystko działało, żeby było ok.
Aha.
Na chwilę obecną jest tak, no, rzeźniczo, powiedziałbym.
Chodź na zewnątrz, bo...
<laughs> Proszę, przodem.
Dobra, tak? Dobra, dobra. Artystyczny nieład.
No tak, jeszcze biuro nie jest niestety skończone. No i gdzie, gdzie ta niespodzianka?
Idealna pogoda. Gdzie jest niespodzianka?
Gdzie jest niespodzianka?
Dokładnie.
Nie wiadomo. Oto i ona.
Wow! <laughs> Ty, to nawet chodzi trochę jak B M W. Słychać tą rzędową szóstkę.
Przez tą rurę wydechową chodzi tak, że wszystko się trzęsie tu wokół. Cześć Karol!
Wow! <laughs> To żyje! Jezus, jak ja się stęskniłem za tym autem.
Przecież nigdy nawet nim nie jeździłeś porządnie.
Jeździłem! E, wypraszam sobie. Cześć, Jarku!
Cześć Karolu.
To zaliczyłeś pierwszą jazdę testową przede mną.
No wiesz, to dopiero po parkingu, proszę.
Nawet nie pierwszą pewnie.
Proszę.
Tak naprawdę taka porządna jazda testowa jeszcze się nie odbyła, więc ty, zro- ty ją zrobić.
No, więc wszystko w twoich rękach.
Nie ręczymy za nic.
Dokładnie.
<laughs>
Popsujesz, będzie na ciebie.
Ręczymy tylko za to, że koła nie odpadną.
O, zszedł ładnie na obroty. Ty, jaki czuły jest ten gaz.
No, bardzo jest czuły.
No właśnie, to, to są takie elementy, które wymagają jeszcze trochę pracy, bo no, ten komputer fabrycznie był ze skrzynią automatyczną, więc on ma takie głupie pomysły, które skrzynia powinna wyprostować, a że nie ma jej, to...
Aha.
No, a to też nie jest kwestia, że to jest jednak throttle by wire?
Nie no, to, to daje tam tylko tyle, że możemy to bardziej kontrolować, jak chcemy.
Mhm.
Ja, ty, może podniesiemy maseczkę? Czy tam jeszcze nie ma czym się chwalić?
To za chwilę może, jak chcesz się przejechać? Nie.
Ja myślę, że jak już zasiadłeś tutaj, to się ładujemy do środka i
Dokładnie.
Dobra!
przeturlamy się kawałek.
To czekaj, a to ja mam prowadzić? Ja pierdzielę, dobra.
No.
To siadamy.
Ach.
Raz.
Powiem ci tak, nikt jeszcze nie przyspieszał tym samochodem. Nie próbowałbym za bardzo. Potoczmy się, zobaczmy, jak to działa.
<laughs> Czyli ma być yy, cruising.
Ja zapnę pasy.
Zapnij.
Jest bardzo y, nisko bierze sprzęgło, więc żebyś, wiesz, nie zrobił kangura.
Czy będę się uczył dzisiaj ruszać?
Dokładnie. Będę musiał, będziemy musieli biec po akumulator i kable.
Nie no. Nie, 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 już sobie się podładował.
Może nie, może już się no, nie no, może już chodził tyle, to powinien się podładować.
Aha, bo nie odpali.
Ma ktoś telefon, jakby coś, trzeba było nas pchać czy coś?
<laughs> Mam tele.
Ja mam.
O, nawet tu mam kamerę. No będziesz musiał podjąć jedną z ważnych decyzji w swoim życiu związaną z tym samochodem.
Tak?
I dzisiaj chciałbym, żebyś to podjął, czy zostawiamy ten wydech.
Aha.
Patrzysz na deskę, deska nie działa.
Jest głośno, jest głośno. No właśnie, nie widzę obrotów.
Tak jest, bo no niestety ten komputer z bary się komunikuje po kanie, w związku z czym musieliśmy zamówić specjalny moduł, który to przetłumaczy jak gdyby na deskę, na różne deski uniwersalne.
Mhm. Aha. Okej.
Eee,
Czyli to jest możliwe, że to będzie działać.
znaczy to musi działać.
Okej, dobra. No widzę, że wskaźnik paliwa działa i nie mamy rezerwy, więc jest dobrze.
Więc tak jest.
No tu nie, bo to, bo to
<laughs>
Dolewaliście?
jest nietypowe B M W.
Tak, bo już byliśmy na stacji benzynowej, to jak każdy typowy klient zostawiłeś tam samochód na rezerwie.
Sprzęgiełko chodzi inaczej. Jakoś, dobrze, dobrze. Mamy jeden... O kurde, faktycznie.
O, mówiłem bardzo, jest, wiesz.
Światło włącz.
Tricky shit.
Ja pierdzielę. Co, jedziemy na ulicę, co nie?
No.
No tutaj tą drogę testową, no ale bym się nie zapędzał.
Prawo, lewo?
W lewo.
Lew. O, przycierają.
Gdzieś coś ocieramy, chyba za duże obciążenie mamy.
Tak. Nie, nie. Na pusto też przeciera.
Tak?
Tak.
Czekajcie, tu jest turbotronik jeszcze.
Będziesz zmieniał?
Ale faktycznie, za duże obciążenie.
Chyba za duże obciążenie.
No.
Janek jest za gruby. Jadłeś śniadanie?
Czuć smród palonej gumy.
Chyba tak. Chyba z naszej jazdy testowej to dużo nie będzie, albo
Zaraz wysadzi,
Musicie pojechać sami.
będziemy musieli zrzucić balast.
wysadzimy Janka.
To może chcesz nas nagrać z zewnątrz?
Tak
Podjedźmy tam na któryś zjazd, go tam wyrzucimy.
Zaraz po ciebie wrócimy.
Ewidentnie.
No.
No widzisz? Może pora zainwestować w gwint.
Dobra, czekaj, pierwszy test hamulców.
One jeszcze są, wiesz, umazane farbą i tak dalej, więc one się dotrą, ale...
No, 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 no.
Ale jest cios, no.
No dobra. Pozwól, że tu cię na chwilę zostawimy. Tylko mam nadzieję, że... O! Nie, jest niewiele lepiej.
Czy to ja jednak?
<laughs> To myślę, że ktokolwiek. No dobra, to słuchajcie, to jest symboliczny pierwszy przejazd.
Tak jest.
A faktycznie sprzęgiełko łapie od razu.
Będziemy to regulować. To są właśnie takie rzeczy, które ci mówiłem, jak tam siedzieliśmy w naszym akwarium małym, że no tak, przecierają te koło.
Aha. No nic, powoli pojedziemy.
Za duże, za dużo, za duże koło dałeś.
Tak, wiesz co, tam jest problem z tą felgą, że ona jest za bardzo na zewnątrz. I za duża opona jest chyba dla E trzy sześć, bo...
Aha. I co z tym zrobimy?
No nie wiem, właśnie trzeba byłoby coś pomyśleć, żeby ta felga była głębiej. Nie mam pomysłu jak. Dobra, zawrócimy sobie tutaj. Nie no, jak się w sumie ładnie toczy.
Dobra, cofnij.
Ale dobra, coś tu zauważyłem, to to, że głęboko mamy pedał hamulca.
Pedał hamulca głęboko łapie.
Nie, względem tego, względem yy, pedału gazu mamy tak jakby dużo głębiej pedał hamulca, no, dokładnie, schowane.
Że on tak siedzi.
To jest kwestia przyzwyczajenia.
No, kwestia przyzwyczajenia, może kwestia regulacji nawet. Po to jesteśmy, żeby takie rzeczy, wiesz, do, dopersonalizować.
Ty, ale mi się podoba w ogóle jego charakter. On pasuje do B M W, moim zdaniem.
No tak chodzi jak bębka, nie?
No.
Nie ma czegoś takiego, że a, to w ogóle jest jakiś dziwny inny silnik.
To ja się czuję, jakbym jeździł tym, wiesz, dwa i pół, sześć garów, e, M pięćdziesiąt.
No, mam nadzieję, że będzie szybszy.
No.
<laughs> Że ta robota warta była tego.
W tą stronę jak idziemy, robi się ciszej.
To ja widocznie, właśnie, no ja nie wiem, jeszcze.
Fajnie reaguje na gaz.
No nie wiem, nam wbij tak z dwójkę, zobaczymy trochę, mogę trochę tam przeciągnąć.
Czekaj, gdzie jest Tomek? Czy gdzie jest Janek?
Siedzi gdzieś w krzakach.
Strzela! Jak schodzi z obrotów. Co wy żeście tu zagrali już po Pops and Banks?
Nie, nie, to jest taka... Dobra, wciśnij mu gaz, zobaczymy, co się stanie.
Dobra, gaz do dechy.
No tak.
Coś przerywa.
Coś przerywa. Spodziewaliśmy się tego.
Ale hamulce hamują.
Hamulce hamują.
Ja myślę, że...
To jest właśnie, to była taka pierwsza jazda testowa właśnie. To, tak to często wygląda.
Dokładnie. Uznajmy, że to jest symboliczny pierwszy raz, który po prostu mieliśmy okazję całe szczęście pokazać.
Tak jest.
Zatrzymam się tu. I może omówimy, czy chcemy na hali omówić, co jest jeszcze do zrobienia.
Wiesz co, może tutaj, bo akurat na hali jesteśmy dzień, dzień przed urlopem i tam jest Saigon.
Jest ciasno.
Pytanie, co z tym Jankiem, myślisz?
Pewnie siedzi tu za tą szybą i się z nas śmieje. Jest głośno.
Jest głośno.
No.
Myślę, że na pełnym otwarciu przepustnicy będzie srogo, no naprawdę.
No przede wszystkim trzeba się ogarnąć z tym kołem, no bo jak widać przyciera.
Nie, no jest tutaj masakra.
No, no, przyciera.
Widziałeś, no przejechaliśmy ile, no.
Tyle co nic, no.
Tyle co nic, albo nad kole.
Znaczy jakoś też bardzo mocno nie ociera, ale no trzeba to zmienić.
Bardziej też ociela, ociera ta strona niż tamta, nie?
Tak, prawy tył, no.
I to nawet jak wczoraj jechałem na myjnie nim, to wiesz, pierwsze rondo powolutku na dwójeczce, na wolnych obrotach, z tamtej strony nie trzy, no.
Też się coś po... Mhm. Może jest jakaś po prostu inna geometria tego, wiesz, różni się to, jest inne pochylenie z tej strony.
No cholera wie, no. Może, no. No jest ten balon jest też za duży tu, no nie wiem.
No niestety, coś trzeba będzie pomyśleć. Znaczy na pewno trzeba podnieść auto, to też pomoże.
Nie chcę to rozwiązać, no. Podnieść. Pytanie, czy J O M ma aż taką regulację?
No, proszę się nie nabijać, myślę, że ma. <laughs> e...
Jak nie, to jakąś podkładkę się da, wiesz, są te sposoby.
Dokładnie, jakieś takie na pewno E trzydzieści sześć patenty ma swoje.
Na pewno.
Ej, ale ja to powiedziałem już Maćkowi, to brzmi jak E trzydzieści sześć.
No.
Tylko na sterydach, tak.
Czyli jednak jest w tobie trochę to, że wstydzisz się, że wsadziłeś silnik Forda do B M W. Dało się to przekonać.
Nie, nie wstydzę się, ale chodzi mi o to, że jak podjada na spot, to nikt tego od razu nie rozpozna, że to jest jakiś swap.
Nie. Nie.
No nie, nie ma szans.
No, jest dobrze, naprawdę.
Oprócz tego, że chyba, że oglądali twój odcinek, nasze odcinki.
Nie, ja w ogóle byłem, nie wiem jak ty, jak twoje wrażenia były, ale jak ja się przejechałem tym samochodem pierwszy raz, to że on jest taki friendly, no wszystko chodzi w zasadzie, no wiadomo, że trzeba się przyzwyczaić, że ten gaz, czy tam sprzęgło bierze, ale że wszystko chodzi tak lekko, no jak to taka stara beta, no.
Nie no, z fajnych rzeczy, to, że sprzęgiełkę bierze tak szybko, ja to lubię. Podoba mi się to, po prostu kwestia przyzwyczajenia. Eee, Pedał hamulca jest schowany. To jest tak jakoś ten pedał gazu jest dużo bliżej niż cała reszta.
Tak, jest nisko. No te heble jeszcze wymagają, wiesz, dotarcia na pewno. No one były posmarowane tym, nie wiem co to za farba czy co.
Nie no, hamulce hamują, czuć, ale to się...
No ale hamują tak, no jak się stanie na tym hamulcu, to jest dobrze, no jest bezpiecznie, no.
Tak.
No i właśnie ostatni czas, jak ciebie nie było, to na to poświęciliśmy czas. Doprowadziliśmy głównie do ładu to całe zawieszenie, układ napędowy, wał, półosie, oleje, wszystko tam jest zrobione.
Mhm. No biegi fajnie wchodzą. Czuć, że tak pstryk, pstryk.
Biegi fajnie wchodzą, jedyny problem jest, i nie będziemy oszukiwać, z tym wstekiem, do tego trzeba się przyzwyczaić, bo wstek jest przed jedynką i tam trzeba go tam,
Mhm.
No B M C masz, wiesz, że tak i jeszcze bardziej tu, a tutaj teraz jest bardzo minimalny.
trzeba dobrze to wyczuć, no ale no to wynika z tego, że ta skrzynia jest długa, bo sobie ktoś zażyczył szóstkę i, i tam bardzo mało miejsca jest na ten wybierak, o czym rozmówiliśmy.
Okej. <laughs>
No i na chwilę obecną tak nam wyszło. Zobaczymy, czy tam się jeszcze da coś z tym zrobić, ale no to działa, to nie jest tak, że nie działa, tylko trzeba się do tego przyzwyczaić.
Okej. Co, otwierasz machę?
No chciałeś to, otwo- otworzymy, no.
No chciałem, zobaczmy, co tutaj jest.
Zobaczmy.
No pod maską są duże braki, jak umiem otworzyć, umiem. Są jeszcze braki, troszeczkę to ucywilizowaliśmy. Nie składaliśmy jeszcze, nie izolowaliśmy jeszcze wiązek, ee,
Weź tam przesuń ten. O.
bo jeszcze chcemy klimatyzację uruchomić i chcemy mieć pewność, że to już będzie wszystko
Mhm.
I turbo.
działać.
No właśnie chciałem to powiedzieć, on tak śmiesznie jest tutaj gęsto upakowany.
Specjalnie, specjalnie do lotu nie zrobiliśmy, czekam aż, tu, czekam aż turbo sobie założysz.
No właśnie, to powiedziałem, że będą jakieś dwa trudne pytania. Czy coś robimy z wydechem, a drugie, czy robimy turbo?
Tak. No to już ty zadałeś sobie pytanie retoryczne.
<laughs>
Jak chcesz, to powiedz, po prostu zrobimy. Eee,
Wszystko leży, czeka w zasadzie, tylko trzeba zamontować.
to, to nawet wystarczy zdjąć z półki, bo
Kwestia budżetu, no dobra.
<laughs> Dokładnie.
kolektory mamy, turbiny leżą, więc mówię ci, masz.
To by był szalony projekt. Nie no, ale chyba
A wtedy, a popatrz, zobacz, no to z innej strony, bo teraz masz trzycalowy wydech, który wydaje się być wolnosącym głośny. Jakby założył turbo, to by się i wyciszył, i nie trzeba było go zmieniać.
wyciszyłby się. Po co robić wydech, skoro można zrobić turbo, co nie?
Dokładnie.
To jest top tip na dzisiaj, no.
<laughs>
Nie no, chyba chcemy pokazać w pierwszym etapie, takie były założenie projektowe sprzed roku, że chcemy
Wolnossaka, tak.
Oczywiście, no.
pokazać yy, wolnosącą wersję, co
Potem szkoda by było całej tej pracy włożonej w ten komputer, że się z nim dogadać, żeby wiesz, żeby teraz...
No pewnie.
Chociaż teoretycznie ten komputer też to turbo powinien ogarnąć.
udało się już coś porozumieć z komputerem, że on choć trochę na ten moment rozmawia z tym silnikiem.
Tak jest. Tak jest.
Coś jeszcze, rozumiem, zostało, albo nawet całkiem sporo zostało jeszcze do, do, do dopracowania, tak?
No po pierwsze, żeby to działało, on ma te, to co zauważyłeś, na przykład gaśnie długo, że on go długo tak wyciąga.
Aha.
On ma też takie coś, co ja zauważyłem z kolei, że on po odpuszczeniu gazu też jakby wolno schodzi z tych obrotów, powinien, powinien szybciej.
Tak, tak, no.
To, to są wszystko pokłosia tego, że miał skrzynię automatyczną. Ale to wszystko jest do ogarnięcia, po prostu trzeba posiedzieć jeszcze w nim, tam pogrzebać i, i te wszystkie elementy wyrzucić.
Jest jakiś mały jeszcze problem z tym przerywaniem, co, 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 co słyszeliśmy teraz. To jest kwestia wałków, one do końca nie chodzą też tak, jakbyśmy chcieli, ale to są już jakieś minimalne rzeczy,
Mhm.
To już strojenie potem, nie?
które, które po prostu ogarniemy. Tu jakieś, wiesz, z Australii jak przychodzą te silniki, to Bara ma tak, że ma część sprzętu ma jak gdyby na nadwoziu.
Dolot.
Nie, nie wszystko jest na silniku, czyli wiązka, wiązka, która przychodzi z barą, jest, ogarnia tam wtryski, tą czujniki, główną ilość rzeczy, ale są dodatkowe elementy, na przykład zawór sterowania klapami w dolocie, jakieś e, dru, druga sonda lambda, której my akurat nie używamy.
Mhm.
I te, to, te, to wiązki musimy odtworzyć, musimy dać nowe zaworki, bo one jakby nie przychodzą w pakiecie z tym silnikiem.
Mhm. Mhm.
No i to są takie pierdoły, które musimy zrobić. Na przykład zawory, które daliśmy, znaleźliśmy od Forda, który, na który był na jednym silniku, no jest zły, nie działa, nie działa ta zmienna geometria klap. No są takie małe rzeczy, które po prostu spowodują, że ten samochód będzie coraz bardziej się cywilizował.
Widzę, że z takich rzeczy mechanicznych to jeszcze brakuje nam tutaj dolotu, tak?
No nie mamy tego dolotu, no i kombinujemy, no coś musimy
Będziemy to spawać?
No tak.
wyspawać, tak, no tylko że dla nas ten pomysł tego dolotu, żeby on, no bo nie da się go inaczej poprowadzić, to musi iść nad silnik, nad kolektor wydechowy, co nie jest fajne, no i gdzieś, gdzieś tutaj.
Mhm. A nie da rady na przykład założyć tu stożka jakiegoś małego?
No ale to i tak będzie ci wtedy po pierwsze, a po drugie będzie, wiesz, i tak gorące ciągnął, nie?
To będzie wyglądało jak silnik od kosiarki wtedy.
No tak, w sumie racja.
Fajnie by było jednak mu trochę chłodu tam dać, no.
To jaki na to pomysł, żeby ciągnął zimnego?
No turbo jak założysz.
Turbo.
<laughs>
No wiesz, gdzieś tu można wyjść nim do przodu, tu coś zabudować.
No coś wymyśli, będziemy myśleć. No niby tu jest ta osłona termiczna i ona pewnie daje całe nic, ale no, no coś będziemy myśleć.
No. Mhm.
Tutaj, to już w następnym odcinku Michał, który jest fabryka, z szefem fabrykacji u nas, to ci będzie tutaj tworzył, tworzył teorię na ten
Będzie się kombinował i...
Michał się będzie mógł wykazać wreszcie przed
temat.
Tak, tak, tak.
kamerą.
Tak, no jeszcze też nie zamontowaliśmy tej e, słynnej wygłuszenia, słynnego.
No to już stwierdziłem, że zostawię na koniec. Chyba że sam zdążysz powiedzieć, no to, to odhaczone.
To pytanie. No nie, bo po prostu specjalnie zostawiliśmy, założyliśmy wszystkie osłony, chcemy nim pojeździć, zobaczyć, czy on będzie dotykał, czy nie będzie dotykał.
Mhm.
Jak będzie dotykał, a widzę, że jest, nie wiem, czy to jest poprzednie, czy nie, to muszę mechaników zapytać, no to może będzie tak, że będziemy troszeczkę opuszczać te sanki jednak.
Jednak, okej.
Jednak jakieś pół centymetra czy centymetr.
Okay. Zostaliśmy sami, odpalamy go jeszcze raz.
Daj mu trochę gazu.
Kurczę, no nagrajmy jakiś efekt prawie że końcowy z zewnątrz. Drodzy widzowie, jak wam się to podoba. B M W, w końcu nie Audi. Jest lekka gleba. Wychodzi na to, że zbyt sroga z tyłu. Nie no, za grube koło założyliśmy, ale z drugiej strony to jest tylko dwieście dwadzieścia pięć. Tak, dobrze pamiętam. No zdecydowanie, tu gleba jest większa. Ty, to będzie kwestia wyregulowania tego.
Może.
O, ty tu masz arsenał elektryczny.
Tu jest, wiesz, mobilne centrum dowodzenia, no.
Faktycznie tak z obrotów niechętnie schodzi.
Niechętnie, jeszcze tak.
No. Korbotronik działa. Korbotronik. Ty, no ale pokaż nas w odbiciu. Zarąbiście to wygląda.
No wygląda dobrze, tak.
Gangstersko tak.
Wóz jest srogi, gangsterski.
Yo, ale fajnie. Nie no, podoba mi się. Mi się zawsze E trzydzieści sześć podobało. To po nie...
Zobaczmy, jak ci idzie wbijanie wstecznego.
Aha. A...
A.
Czekaj, na razie mylę gaz z tym.
O.
A,
Nie, spróbuj dwoma rękoma.
a co mam zrobić? Mocniej do...
Teraz. O, jest.
Tak, no miałeś rację, to czekaj. Nie. Cały czas do przodu.
O.
O ty.
A. Widzisz.
No ale wspoma działa.
Poma działa? Nie, no generalnie fura jest naprawdę, jak na to, że jest nieskończona, to jest pełna kultura, no.
To sprzęgiełko naprawdę fajnie chodzi. Dobra, zabraliśmy pasażera o trochę mniejszej wadze. Może się teraz nie będzie ocierać. Za... Nie, dobra, ociera dalej, ale, ale mniej. W sumie jak dodaję gazu, to tylko ociera.
Tak, to najbardziej wtedy.
Ty, no mega. Damy mu trójeczkę. Czy to ma hamulce?
Ma. Myśl.
Jakieś ma, nie mówię, że nie.
Aha.
Fajnie jedzie.
Jest podjara, dobrze.
<laughs> Ty, a to było takie muśnięcie tylko tego gazu.
To lubię. No muśnięcie, nie, tam jest, kurczę, potencjał, ten samochód chce jechać, no.
Kurczę nam. Opona nam się układa trochę do budy. W prawo jak się jedzie jest dobrze.
Tak jest.
No dobra, co robimy tu zawrotkę czy dalej?
No możemy to, no chcesz, masz pojechać dalej, no.
Dobra, sprzęgiełko już wyczułem.
Jeszcze mu chyba trochę zapłonik wypada, co?
Trochę tak, no wiesz, on jest jeszcze w ogóle niewystrojony nic, więc jakby to wszystko...
No, no, no. No ku...
Choroby wieku dziecięcego jeszcze są, no.
Kusi, kusi już go trochę <laughs> pocisnąć. Coś tutaj trzeba będzie jeszcze pomyśleć na jakąś fajną gałą, co nie?
No, no mamy tą twoją gałę niby od szóstki.
A to co to jest?
To jest...
Coś po prostu wzięte z półki?
Tak, no to jest od sześciobiegowej skrzyni oryginalnej, czyli od E dziewięćdziesiąt podejrzewam.
Okej.
Tak jak skrzynia, no.
Nie no. Moim zdaniem dźwięk jest zarąbisty. Po pierwsze pasuje charakterem, po drugie jest mega poważny. Fajnie się auto komponuje. Widać, że jest... To jest takie O M plus z zewnątrz i nikt się nie spodziewa tego, że tu drzemie w ogóle cokolwiek innego pod machą.
No, tak. Trochę tak.
No i w ogóle klimat tego E dziewięćdziesiąt, tfu, E dziewięćdziesiąt, <laughs> E trzydzieści sześć.
trzydzieści sześć.
Mega wóz.
Stary porządny, stara porządna beta, no jeszcze taka.
No dobra, gdzieś tu zawrócimy chyba.
Będzie.
Ale to skrętny wóz.
No.
Zabawne uczucie, bo ja naprawdę tylko muskam ten gaz. Zresztą jakbym wcisnął więcej, to by zaczął przerywać. <laughs> Ale to ma werwę. To będzie naprawdę gruby wóz. Co z tego, że wolno sak? Pojemność swoje zrobi.
Dokładnie, no. Wolno z takiem się jednak zawsze przyjemnie jeździ, nie?
Mega, ty to będzie...
Nie ma laga, to...
Jakby tu zrobić jakiś, nie wiem, lepszy zawias, nie robić jakiejś takiej srogiej gleby, to może być fajny wóz na tor. Wiem, że troszkę...
No przód będzie miał ciężki, nie? Więc... Bo ten motor swoje waży.
No na razie nie czuję, żeby mi to przeszkadzało.
No to prawda, no ale...
Tak wczoraj z Kupciem oglądaliśmy...
Nie, nie jedziesz po torze też.
No właśnie, e, wczoraj oglądaliśmy z Kupciem zdjęcia. Czemu tu trąbią?
Się bał.
Oglądaliśmy z Kupciem zdjęcia, jak jest umiejscowiony silnik. To pierwszy, drugi gar jest tylko przed osią, trzeci jest na osi, a czwarty, piąty, szósty jest za.
To prawda.
No i tak rozważaliśmy, czy to będzie przeszkadzać, czy nie. Teraz na tym etapie, jak się tak no, mało dynamicznie może jeszcze jedziemy, ale nie czuć tej masy. Auto jest naprawdę skrętne.
No. No wiesz, to jest lekki samochód, on w serii waży tysiąc dwieście kilo, no.
Zajebiście, mój.
To teraz tyle ważą auta miejskie, nie?
A to jest piękne. Świecę wymienialiście mu, czy nie?
Oczywiście.
No to tutaj jest jeszcze jakaś kwestia taka softowa. Ale hamulce coraz lepiej hamują.
Tak, no muszę się dotrzeć, nie?
Nie będziemy robić międzygazów? Będziemy, dobra. Weszła dwójeczka. Oj, coś czuję, że się polubię z tym autem. Jak to jest, jak to jest taka, wiesz, faza jeszcze przejściowa, typu, że coś jest do dopracowania, to już jest całkiem dobrze.
<laughs>
Jest bardzo dobrze. <laughs> Fajnie.
Ty co, jakie miałeś wrażenia ze swojej jazdy?
No wiesz, podobne no, że naprawdę jak na to, że jest nieskończony samochód, to jest, bardzo się nim przyjemnie jeździ.
Ej, myśl... Janku, na koniec prośba do ciebie. Podmienimy się, wysadzę cię gdzieś tam i nagramy, jak przejeżdżam. Co ty na to?
No, oczywiście.
No dobra, jesteśmy z powrotem w S S G.
No.
Chłopaki, chciałbym wam naprawdę bardzo serdecznie podziękować.
No wiesz, od tego jesteśmy, no.
Uśmiech jest murowany.
Żeby robić niemożliwe, daj, aż ja... Widzowie muszą to zobaczyć. To jest Jagoda po, po przejażdżce Bawbarą.
<laughs> Po pierwszej przejażdżce BawBarą. No nie no, kocham to auto. Jest super, naprawdę.
Kocham ten wóz, no.
Nie no, ja nie mogę, to jest jeden z najbardziej dla mnie projektów, na który się nie mogę doczekać. Ja wiem, że ten, ta charakterystyka wolnosaka, te sześć garów w rzędzie, że to pasuje do tego auta, to będzie super połączenie i to się powoli zaczyna e, sprawdzać.
Tak.
Także jak to w ogóle brzmi z zewnątrz?
No mega brzmi, naprawdę. No tam nagrałem parę rzeczy, to sobie potem fakt, że będzie szum, ale wolniej jechaliśmy. Jest, no słychać, to jest te sześć garów. Jak on, ten silnik będzie wszystko z nim, wiesz, już będzie wystrojony, to będzie super, no.
Sztos. Ja jestem ciekawy, czy ktoś jeszcze się zdecyduje na budowę takiego auta szalonego E trzydzieści sześć albo E czterdzieści sześć z takim piecem pod maską.
No ja bym E czterdzieści sześć myślę, byłoby jeszcze fajniejsze, bo jest jednak trochę więcej miejsca chyba w komorze tam, nie? By łatwiej to upchnąć.
Chyba tak, no. No i auto jest też troszkę nowsze, chociaż mi się podoba ten old school.
No. Nie, no mega, no.
Chciałem mieć E trzy, chciałem mieć E trzy sześć.
Ma to swój urok, no. Ja miałem, więc jakby kumam to, no.
Tym jakże pozytywnym akcentem kończymy. Janku, zbijam z tobą piątkę. Jestem bardzo zadowolony, bardzo. To jest
No bardzo się cieszymy, że wiesz, udało nam się, łącząc też nasze, nasze możliwości wszystkie, czyli S S G, Sbara Europe i
jeden z najlepszych projektów, które robię.
Ale
I są efekty takie, że klienci mają banana na twarzy, to jest dla nas najważniejsze.
kusi latać bokiem, tylko tyle powiem.
No widziałem, widziałem, no.
Na razie, na razie jest troszkę za wcześnie, ale
A co Maciek mówił? Delikatnie, delikatnie.
tak, tak, delikatnie.
Ale myślę, że wóz wrócił o własnych siłach, mimo że tam próbował różnych dziwnych rzeczy, to, to tylko świadczy o tym, że robota jest dobrze wykonana, no.
No kusiło, kusiło, no coś tam laczka troszkę zjarał, ale no na razie to tylko trochę, dlatego że e, no to błotnikiem to zdecydowanie najwięcej, ale no co więcej dodajemy gazu, to tutaj zaczyna coś troszkę przerywać, także faktycznie jest jeszcze chwila roboty przy aucie, ale będą z tego samochody.
Najbardziej błotnikiem. No.
Kończymy.
Cześć.
Mega. Naprawdę.